Witam w kolejnym odcinku poradniku do grafiki inżynierskiej. Dzisiejszym zadaniem będzie ostrosłup, w tym przypadku trójkątny, prawidłowy, który został ścięty płaszczyzną. Musimy wykonać trzy rzuty. Wymiary to wysokość 70, jest wpisany w okrąg o średnicy 70 i jest ścięty płaszczyzną prowadzoną pod kątem 45 stopni. Zabieramy się do rysowania. Po pierwsze musimy zacząć od okręgu. Wybieramy linię pomocniczą, narzędzie okrąg i tutaj wybieramy średnicę. Jak widzicie, jest tutaj kilka różnych opcji. Średnica jest tutaj najwygodniejsza. Wybieramy jakiś punkt na formatce i piszemy 70. Dzięki temu otrzymaliśmy okrąg, który pozwoli nam zrobić wielobok. Jak robimy trójkąt prawidłowy? Wybieramy stąd narzędzie wielobok, kontury. Tutaj musimy wpisać ilość boków. W tym przypadku to będzie 3. Klikamy Enter, wybieramy środek. Jak widzicie, tutaj nam nie przyciąga do środka okręgu. Ale jest na to prosty sposób. Wystarczy na chwilę najechać na okrąg i środek nam się pojawi. Klikamy, wybieramy wpisany w okrąg i rysujemy. Ta część jest już gotowa. Teraz ważna rzecz. Musimy narysować osie. Ponownie najeżdżamy na okrąg, żeby nam się to pojawiło. Korzystamy z L Enter, aby było szybciej. Przesuwamy po to, żeby wszystkie punkty były w jednym miejscu, żeby nam przyciągało zawsze do tego samego miejsca, a nie gdzieś tutaj w okolice, co może nam bardzo łatwo popsuć rysunek. Wybieramy kontury i rysujemy krawędzie. Z takim gotowym rzutem możemy zacząć rysować krzyżak. W tym przypadku zacząłem tak, później trochę to zmienię. Pora na rzut z boku. Narysowałem krawędź podstawy. Najłatwiej będzie zrobić linię wysokości i później doprowadzić do tego krawędzie boczne. Jeżeli w Waszym przypadku jest to jakiś nie do końca prawidłowy ostrosłup albo jakoś inaczej zniekształcony, ten sposób zawsze zadziała. Prowadzimy linię pomocniczą od wierzchołka na odpowiednią długość. Prowadzę od wierzchołka i tutaj wysokość mojego to jest 70.
Klikam Enter, wybieram kontur i rysuję krawędzie. W tym momencie zamienię górny rzut na linie pomocnicze. Muszę to zrobić, bo na finalnym rysunku tylko część tego ostrosłupa będzie bryłą, a druga część będzie po prostu pomocnicza, która była na początku. Rysuję linię cięcia. Ponownie, aby zrobić tutaj styczny, potrzebuję najechać na koło, znaleźć ten punkt, prowadzić tą przerywaną linię pomocniczą. Jadę w ten sposób i w moim zadaniu jest pod kątem 45 stopni. Jeżeli w waszym zadaniu jest inaczej, możecie tutaj wybrać na przykład tą opcję i narysować bardzo ładnie. Zobaczcie, w tym momencie nie przybliża mi do kąta 45 stopni, ale może mi bardzo łatwo przybliżyć do kąta 30 albo 60. Ja wrócę jednak do ustawienia 45. Wracam do warstwy kontur i rysuję ten rzut. Ten rzut jest najprostszy i wygląda po prostu tak. Teraz zajmiemy się tym. Na tym zadaniu nie można korzystać z rysunku po prawej, tudzież jakiegoś innego, dlatego nawet nie zaczynam go rysować, żeby was nie kusiło oszukiwać. Za takie oszustwa da się przejść, ale dostajecie dużo mniej punktów. Rysuję linię pomocniczą z punktu przecięcia do odpowiedniej krawędzi. Niemniej jednak tutaj zaczyna być problem. Nie da się określić, w którym miejscu przetnie się ta linia tą krawędzią. Jeżeli w ten sam sposób bym poprowadził linię pomocniczą stąd tu, nic by mi ona nie dała. Dlatego trzeba skorzystać z małego triku. Poprowadzę linię pomocniczą do tej krawędzi, do tej krawędzi. Następnie wybiorę narzędzie okrąg i tym razem promień. Wybiorę środek i przeprowadzę to w ten sposób. Dzięki temu teraz wiem, gdzie przecinają się ta linia przecięcia płaszczyzny jakby i ta krawędź. Jest to ten punkt. Teraz konturem łączę te trzy punkty.
Jeżeli wybraliście odpowiedź, pomyliło mu się i połączył złe punkty, to dobrze. Żółwik i order smutnego Pawła edytującego filmiki. Dalej z poradnikiem lecimy. Teraz łączymy punkty przecięcia się z krawędziami, aby utworzyć ścięcie. Używam narzędzia utnij, aby uciąć zbędne linie. Teraz, aby ułatwić sobie pracę, jeżeli próbowałbym normalnie używać narzędzia utnij, musiałbym niektóre linie klikać dwukrotnie. Za to jest prosty sposób, który ułatwia tą pracę. Zaznaczam linie, które wyznaczają mi cięcia. W tym przypadku jest to ta linia, ta linia i ta linia. I dopiero wtedy używam narzędzia utnij. To sprawia, że wystarczy, że kliknę tu i niezależnie czy linia przecina się z 8 innymi, AutoCAD bierze tylko te trzy pod uwagę. Jeżeli macie dużo linii pomocniczych, jest to bardzo przydatne. W tym momencie zabieramy się za rysowanie trzeciego rzutu. Nie mam tutaj miejsca, dlatego przesunę to, dorobię większy krzyżak i zabieram się za robotę. Linią pomocniczą przenoszę wymiary i rysuję zarys ostrosłupa przy użyciu linii pomocniczej. Tutaj będę korzystał z linii przerywanych AutoCADa, żeby ułatwić sobie pracę i nie zamazywać rysunku jakby zbędnymi, niepotrzebnymi liniami pomocniczymi. Używam dwóch linii pomocniczych, aby wyznaczyć ten punkt. Następnie przy użyciu linii pomocniczych przeprowadzam linię cięcia do tego rysunku. Przełączam się na linie konturowe i rysuję. Następnie lecę do tego punktu. Wysokość tego wyznaczam z tego rysunku. Następnie do tego punktu. Wysokość również biorę z tego rysunku. I wracam tu. Ostatnia linia.
I rysunek jest gotowy. Zróbmy trochę cięższy przykład. W tym przypadku mamy ostrosłup czterokątny, gdzie wierzchołek nie jest na środku. Linia jest pod kątem 60 stopni. Zabieramy się za rysowanie. Wybieramy narzędzie prostokąt i warstwę kontur i rysujemy. Wymiary to 45 na 60. Rysujemy krzyżak. Jeżeli będzie trzeba, to go po prostu przedłużę. Następnie linią pomocniczą rysuję krawędzie. Odsuwam się 15 mm od krawędzi i rysuję linię pomocniczą. To samo tutaj, 35 od krawędzi i rysuję pomocniczą. Następnie na przecięciu prowadzę te krawędzie oraz rysuję rzut boczny. Od tej linii prowadzę pomocniczą na wymaganą wysokość, w tym przypadku 70 mm i prowadzę linie pomocnicze w te miejsca. Aby wyznaczyć linię cięcia, potrzebuję linii pomocniczej na wysokość 20 mm. Doprowadzę ją do tego miejsca, po czym wybieram linię konturu. Ustawiam te kąty ze względu na to, że potrzebuję kąta 60 stopni i rysuję zarys figury. Następnie linią pomocniczą wyznaczam linię przecięcia czterema krawędziami. Wybieram warstwę kontur i rysuję. Rysując musicie bardzo uważać na precyzję, bo to łatwy sposób do stracenia punktów. Dla dalszego rysowania ustawię kąty 45. Widzę, że tutaj zabraknie mi miejsca, dlatego całość przesuwam. Linią pomocniczą przenoszę punkty, aby móc narysować trzeci rzut. Linią pomocniczą wykonuję zarys ostrosłupu. Następnie wyznaczam linię przecięcia i konturem wykańczam. Skończony rysunek będzie wyglądał tak.